Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Moi drodzy, robimy sobie czytanko. To, co ukryte w kartach, ujawnia się tylko tym, którzy czują. Zobaczymy sobie, co takiego jest ukryte, co chciałoby wyjść na światło dzienne, ale z jakichś przyczyn nie wychodzi. Zobaczymy sobie, zrobimy sobie takie czytanie. Moi drodzy, jest to czytanie ogólne, więc bierzcie to, co potrzebujecie. To nie będzie dla każdego, to już Wam mówię, z nie każdym to będzie rezonowało. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. To jest czytanie bezterminowe. Kiedy poczujecie ochotę, to sobie po prostu zobaczycie. Może być pewien problem, kochani, z obrazem. Dzieje się to w momencie przesyłania filmu na YouTube. Nie mam pojęcia, gdzie leży przyczyna, ale po prostu Was uprzedzam. Głos jest w porządku, ale no miga obraz, śnieży. Nie mam po prostu pojęcia, o co tutaj chodzi. Uprzedzam Was po prostu, że tak może być. Niekoniecznie musi, ale może. Przypuszczam, że to chodzi o zasięg albo o jakiś przesył danych. Nie mam pojęcia. No dobra, kochani, to robimy sobie czytanko. Patrzymy. Patrzymy sobie, moi drodzy, co takiego jest ukryte w kartach, a chce nam się tutaj pokazać. Co takiego jest ukryte w energiach. Kochani, ukryte jest to, że być może wy lub ktoś z waszej rodziny ma bardzo trudny czas, moi drodzy. Wy to ukrywacie przed otoczeniem. Tutaj są stany depresyjne, tutaj są stany lękowe, tutaj jest wypalenie psychiczne i fizyczne. Walczycie z tym. To jest nieuniknione. Walczycie z tym z całych sił. Jesteście tym potwornie zmęczeni. Macie w sobie ten zapał, macie w sobie ten ogień, macie w sobie tą siłę do działania, ale zmęczenie, które bierze górę nad tym wszystkim. I jakaś sytuacja w waszym życiu doprowadziła do tego, że wytworzyły się bardzo silne stany lękowe. Mogło być tak, że ktoś was bardzo mocno wykorzystał lub was zranił. I wy, kochani, jesteście na takiej granicy, bardzo cienkiej granicy. Bo stany depresyjne, długotrwałe, stany lękowe przeradzają się w chorobę.
Jeżeli to jest krótkotrwałe, to okej, jeszcze sobie jesteśmy w stanie z tym poradzić, ale jeżeli to trwa zbyt długo, to niestety, ale tutaj już w grę wchodzi pomoc, moi drodzy. Jeżeli czujecie, że potrzebujecie tej pomocy, to nie zastanawiać się, tylko prosić o tą pomoc. Może być tak, że ktoś do Was wyciągnie pomocną rękę, kochani. Ktoś, kto zna się na rzeczy. Ktoś, kto widzi, co się z Wami dzieje. Ukrywacie to bardzo mocno, bardzo mocno to ukrywacie. Przed otoczeniem, przed Waszą rodziną. Ale jesteście potwornie tym zmęczeni. Chcecie tego szczęścia, chcecie tego komfortu, tego spokoju wewnętrznego. Dążycie do tego. I to się, kochani, zadzieje. Wy sobie to sami wypracujecie. To się, kochani, zadzieje w waszym życiu. Na tą chwilę wydaje wam się to niemożliwe, ale wierzcie mi, że to się zadzieje. No macie pewnego rodzaju, czujecie pewnego rodzaju stratę, zubożenie, macie poczucie braku. Może być tak, że ktoś z was stracił jakieś pieniążki, źle ulokowaliście pieniądze. Pieniądze, które były związane bardzo mocno z waszą rodziną, z zapewnieniem bytu waszej rodzinie. Część z was nawet się, kochani, poddała. Widzę też poddanie, ale nie widzicie tego rozwiązania, a rozwiązanie macie przed nosem, moi drodzy. Rozwiązanie macie przed nosem. Wywalczycie sobie ten spokój, wywalczycie sobie samych siebie. Znajdziecie to rozwiązanie i to będzie w momencie, kiedy najmniej się tego spodziewacie. Bo tutaj widzę jakieś odniesienie sukcesu przez was. Tutaj widzę jakąś nagrodę od życia, od losu. Los wam się, kochani, odmieni. Chociaż teraz wydaje się to niemożliwe. No mam wrażenie, kochani, że tutaj jednak chodzi o te pieniążki źle ulokowane. Ktoś, nie wiem, może ktoś wam po prostu coś zaproponował i wy w to poszliście i to nie poszło w tą stronę, w którą miało. Czekacie na te plony, czekacie na rozwój sytuacji dalszy, ale No ale tutaj coś poszło nie tak, moi drodzy. Ktoś was też mógł wykorzystać w tej kwestii i doprowadzić do tego, że wy czujecie, że macie to poczucie straty i poczucie braku. Czujecie takie wypalenie. Może czas odpocząć, moi drodzy. Przemyśleć sobie pewne rzeczy. Opracować sobie pewnego rodzaju plan na życie i małymi krokami wdrażać to w wasze życie. Nie poddawajcie się tak szybko, bo tutaj też mam wrażenie, że się poddaliście. Absolutnie tego nie róbcie, bo ta sytuacja się pięknie wyklaruje, ta sytuacja się pięknie rozwiąże. Odniesiecie, kochani, tutaj będzie jakiś dar od losu. Tutaj ktoś wyciągnie do was pomocną dłoń, moi drodzy. Ktoś wam zaoferuje swoją pomoc. I to może być nawet, kochani, osoba z bliskiego waszego otoczenia, z którą mieliście jakiegoś rodzaju spór. Gdzieś się tam pomówiliście i ta osoba wam pomoże. Może być tak, że z przyczyny tej osoby ten spór powstał i ona ma poczucie winy w sobie i ona będzie dążyła do tego, żeby wam za wszelką cenę pomóc, moi drodzy, i pogodzić się, rozwiązać tą sytuację, która kiedyś tam zaistniała. Czego dotyczy sytuacja, wy już będziecie wiedzieć najlepiej. A wy w momencie, kiedy ta osoba zwróci się do was z propozycją pomocy, będziecie mieć taki konflikt wewnętrzny. Z jednej strony bardzo potrzebujecie wsparcia, a z drugiej strony już ego podpowiada pewne rzeczy. Nie, nie rób tego, bo on ci tam kiedyś coś, czy ona ci tam kiedyś coś powiedziała, a teraz chce ci pomagać. Macie konflikt wewnętrzny, kochani, w sobie. Bijecie się z myślami odnośnie danej sytuacji. Ale, kochani, ja myślę, że tutaj jednak skorzystacie z pomocy tej osoby. Skorzystacie z pomocy tej osoby, gdzie przyczyni się to do tego, że wy odzyskacie spokój i komfort życia. Wyciągnie do was ktoś rękę. Nie odpychajcie tej pomocy. Nie odpychajcie tej ręki. Ta osoba wam bardzo mocno pomoże, kochani.
Kierujcie się swoją mądrością wewnętrzną, którą macie niesamowitą, swoim doświadczeniem życiowym, które również macie niesamowite. Nie pozwólcie, żeby ego wzięło górę nad waszym logicznym myśleniem, nad waszym umysłem. Nie pozwólcie na to. Kierujcie się sercem. Zawalczcie, kochani, o siebie. Zawalczcie o siebie. Zawalczcie o siebie i postawcie na siebie. Macie w sobie tą hardość, macie w sobie tą nieugiętość, ale czasami, kochani, w życiu bywa tak, że dumę należy schować w kieszeń. Wiecie, o czym mówię. Bo takie ukrywanie bardzo trudnych emocji, bardzo trudnych stanów, to jest do czasu. Z tego może się narodzić coś poważniejszego. Nie dopuśćcie do tego. Reagujcie w porę. Skorzystajcie z pomocy. A wszystko poukłada się po waszej myśli. Odzyskacie komfort i spokój psychiczny. Odzyskacie komfort życia. Tylko sobie na to pozwólcie. Życzę, kochani, wam wszystkiego najlepszego. Wszystkiego, co naj, naj, naj. I do usłyszenia.